Cześć! Jesteśmy właśnie u jednego z naszych klientów i zaraz Ci pokażę jedną z naszych realizacji. A teraz chodźcie, pokażę Wam efekt naszej pracy. Dobrze, jesteśmy już w kotłowni i przed Wami Buderus Logamax GB192. A teraz parę plusów o naszej jednostce. Pierwsza, wymienniki z aluminium oraz krzemu, które nam na pewno nie zardzewieją. Druga, niesamowity design. Kolejny plus, na pewno wbudowany zasobnik, który nam ułatwia życie. Nowoczesne rozwiązanie, czyli sterownik KM100, pozwala nam sterować tym piecem z aplikacji naszego smartfonu, co jest bardzo wygodne w obecnych czasach. Kiedy wymieniamy plusy, nie możemy też zapomnieć o jego niesamowicie cichej pracy oraz dostosowuje swoją moc do zapotrzebowania. Kolejnym elementem zamontowanym u naszego klienta jest rekuperacja marki ENSY. Posiada ona kilka ważnych cech, które Wam zaraz wymienię. Wymiennik cechuje się wysoką sprawnością, dlatego nie mamy konieczności używania grzałki elektrycznej. Rekuperator firmy ENSY utrzymuje odpowiedni poziom wilgotności w naszym domu oraz nie przesusza naszego mieszkania. Dzięki systemowi Cool Recovery zastosowanym w tym rekuperatorze możemy schłodzić nasz budynek w upalne dni bez dodatkowych elementów. Czy już wspominałem, że tą rekuperację możemy zintegrować z naszym okapem kuchennym? Poza superlatywami, które już wymieniłem, nasz system możemy rozbudować jeszcze dodatkowo o czujnik węglowy, czujnik czadu, czujnik wilgotności oraz czujnik dymu. W przypadku tej inwestycji klient również zdecydował się na klimatyzację firmy Haier, którą mieliśmy okazję zamontować. Klimatyzacja ma kilka fajnych zalet, które Wam z chęcią teraz opowiem. Nie będę Wam mówił o chłodzeniu, bo przecież każda klimatyzacja to robi. Powiem Ci, dlaczego warto wybrać akurat tą klimatyzację. Między innymi kamera z sensorem ruchu, która śledzi nasz ruch i nie wieje w naszą stronę. Na pewno kolejną ważną cechą naszej klimatyzacji jest możliwość sterowania smartfonem z dowolnego miejsca na ziemi. Nie możemy zapominać o jej najważniejszych cechach, czyli efektywność, niezawodność, cicha praca. Warto również nadmienić o jej możliwości grzania naszego pomieszczenia. Jeśli boicie się, że kamerka będzie Was obserwować 24 na dobę, <laughs> nie ma takiej potrzeby. Zobaczcie, jak się ładnie chowa. W całym domu zastosowano technologię ogrzewania podłogowego. <laughs> Wystarczy spojrzeć, ile przez to zaoszczędziliśmy przestrzeni oraz jakie daje nam to zmniejszenie kosztów ogrzewania. Liczę, że spodobała Wam się wycieczka po inwestycji u naszego klienta. Mam nadzieję, że będziecie nam towarzyszyć w kolejnych przygodach.